Dzień dobry kochani, witam Was w dniu dziewiętnastym tego vlogmasu. Eee, niemożliwe, co Lili? dziewiętnasty dzień. pięć dni zostało do Wigilii, tak? Mm, więc wow. Czyli już większość jakby dni nagrałam. Eee, może nie było u nas jakby stricte dużo kontentu świątecznego, ale przynajmniej mieliście codzienne vlogi. Wiecie, e, macie dalej. Wiecie co u nas? E, muszę Wam powiedzieć, że jest po dziewiątej, ja się dzisiaj mega wyspałam, bo położyłam się o dwudziestej drugiej. Nie zrobiłam co prawda miniaturki, ale film zmontowałam, e, więc zaraz będę robić miniaturkę i Wam go dodam. Piję sobie kawkę. Byłam tak spragniona jakoś z rana, że wypiłam całą szklankę z soku jabłkowego i zaraz sobie chyba jeszcze doleję. Gdzie idziesz, Niunieczku? Niunia ma totalną mamozę ostatnio, nawet nie mogę wziąć prysznica sama, bo jak tu jest z Piotrkiem, to się rozgląda, więc po prostu przychodzą do mnie. I od razu jak mnie widzi za szybą, to uśmiechnięta. E, natomiast co chciałam Wam powiedzieć, nie wiem jaki mamy plan na dzisiaj, na pewno się wyspałam, bo oprócz tego, że się położyłam tak wcześniej, to rzeczywiście Piotrek, e, no mała się obudziła jak wychodził, to było za dwadzieścia szósta, ale na szczęście o szóstej trzydzieści zjadłam z nim w ogóle kanapki, trochę się poprzytulaliśmy i tak dalej. I słuchajcie, Niunia na szczęście była zmęczona i ja mówię, dobra, usypiam ją, odkładam ją na łóżko i idę spać z nią. No i półtorej godziny sobie spałyśmy, więc ósma trzydzieści. ósma dwadzieścia wstałyśmy, ubrałam ją, siebie też przed chwilą ogarnęłam. <clears throat> Może się jeszcze pomaluję, zobaczymy. Ale już do mnie idzie. I jak włączam Stevena, bo tak mówimy na nasz odkurzacz, to ona za nim chodzi i jest super. W ogóle może mnie nie być na horyzoncie przez chwilę, ale jak jest cisza, to idzie od razu do mnie, więc chyba zaraz włączę Stevena, żeby jeszcze sobie zrobić miniaturkę. I tak. Eee, więc no, ja tu sobie ogarnęłam przestrzeń e, i teraz właśnie mam czas, żeby sobie usiąść, a ona pewnie już teraz będzie chciała do mnie. Więc no, widzimy się później.
Snowflakes dance upon the trees, children laughing in the breeze. Lights are twinkling in the night. Everything.
Pomalowałam się, y, jest dziesiąta trzy y, i będziemy wychodzić tak w pół do, wydaje mi się. E, więc teraz Już zaczniemy sobie segregować. Specjalnie sobie zostawiłam otwarte drzwi. Mam tutaj Was na statywie. Mała tu się bawi. E, tu jest ten materac. Ja zostawiłam sobie nim e, drzwi. Także to, to nie jest materac, tylko to jest taka gąbka do spania, takie coś, co się rozkłada na trzy. Plus jest taki, że nie trzeba tego pompować i generalnie może zajmuje trochę więcej miejsca. To jest trochę minus, bo tutaj i tak już nie wiem, gdzie to wszystko pakować. Ale dobra, zamykam szafę, żeby to jakoś wyglądało. I zajmuję się segregacją y, ubranek małej. Dobra, więc lecimy od góry. Tutaj akurat taka jest nowa sukienka. Nie wiem, czy ją będę zabierać na święta. Jeszcze przemyślę. Na pewno te dwie świąteczne od babci Edyty i babci Żanny. Nie, drugą ja kupiłam. Eee, no to idą na święta, więc mamy już powiedzmy Wigilię i pierwszy dzień świąt. Na drugie już nie musi być w sukience. Mm, poza tym zobaczymy, jak długo <laughs> ta sukienka rzeczywiście wytrzyma. Mm, tutaj są po prostu te małe rzeczy. I tak się zastanawiam, czy nie lepiej jakbym skierowała kamerę na to, co robię. I wam to potem przyspieszyło. No na pewno ta bluzeczka też, wiadomo, jakby wszystkie świąteczne yy, chcę, żeby ubrała. My już będziemy w niedzielę wieczorem w Bydgoszczy, czyli no powiedzmy poniedziałek, wtorek jest wigilia, czyli od tego poniedziałku do czwartku, tak? Taki okres świąteczny, więc yy, wszystko co świąteczne po prostu chcę zabrać. A ma jeszcze takie spodenki. Yy, takie ma spodenki sztruksowe, bordowe, które też się zaliczają w sumie do świąt yy, i będą pasować, bo większość rzeczy Niunia ma różowych. Na szczęście wybrałam kremowe dresy i wiecie, do tych czerwonych po prostu nie pasują, a też jak jest wszystko ze wszystkim, to tak nie lubię, chociaż świąteczne już dobra, przymykam oko, ale to są jeszcze takie fajne z myszką Miki. One są trochę dłuższe, ona do mnie idzie, nie? <laughs> Jakie to jest niesamowite. O, ale mam jeszcze tą sukienkę. No to w sumie ona jest trochę większa. No ale wiadomo, już potem nie założę, więc yy, tak. To na pewno y, będziemy zabierać. Czy ja tu jeszcze mam coś takiego? Zaraz zobaczymy. Zobaczcie, kto przydreptał do mnie. Cześć! <laughs> Cześć, kochanie! Mama segreguje ci ubrania, wiesz? Może tak? Macie tutaj ogląd na świat.
Na pewno jest za małe. Hej, cześć! Siedzisz tu z mamą, czy nie? Czy idziesz tam?
Grandpa's stories that we love, underneath the stars above. Christmas cheer around us all. Hearts are warm while snowflakes fall. Love and laughter fill the air. Family moments that
Coraz bliżej, nie? Coraz bliżej. Niuniusiu. Boże, jak to szybko mija, że niedawno taki bobas. Ja mam cały czas wrażenie, że ja niedawno urodziłam. A o, jej bliżej jest do roku niż do urodzenia. To jest niesamowite. I teraz po prostu chodzi za mną. No to jest, wiecie, jeszcze niedawno mogłam sobie robić w całym domu, ona się bawiła na macie, a teraz ona po prostu za mną chodzi. Oczywiście mi to nie przeszkadza. Jest to nawet lepszy, ups. No więc wracając, mi to absolutnie nie przeszkadza. Ja zdecydowanie wolę ten etap niż jak dziecko jest takie małe, że musiałam ciągle z nią leżeć bezczynnie, jeszcze było lato. Eee, nie mieliśmy windy, więc jak byłam sama, to nie mogłam za bardzo wyjść na spacery. Eee, I generalnie po prostu nie jestem stworzona do czegoś takiego. Serio, ja wolę biegać za dzieckiem, naprawdę. I właśnie ostatnio czytałam dziewczynę, którą obserwuję na Instagramie, też właśnie, że e, bo ktoś jej pisał, który etap jest cięższy i ona mówiła, że jakby niektóre dzieci są takie, gdzie je posadzisz tam, posiedzą, ale to nie moje dziecko i my mamy to samo, my nie mamy takiego dziecka, ale ona woli już ten etap, kiedy jej powie, że chce jeść, bo to dziecko tam ma ponad rok, że no co chce, czego nie chce, dlaczego płacze, wiecie o co chodzi. Ja też zdecydowanie bardziej wolę, kiedy ona mm, jakby już jest coraz bardziej świadoma, na przykład jak jest w sklepie i płacze, to da się ją zabawić czy cokolwiek, a nie, że trzeba na łeb na szyję biec, bo ona nie rozumie, jakby dalej nie rozumie, że robimy zakupy, ale jest już coraz bardziej jednak świadoma, no bo niedługo ma siedem miesięcy, więc do roczku to tak naprawdę już niedaleko. Misiaczek! To już... To jest dobre, czy nie? Czekaj, jaki to ma rozmiarówkę? No średnio już.
To jest większe, pamiętam jeszcze.
Lights are twinkling, look at the glow. Candles burn with the warm yellow. Snowflakes falling, winter's breeze, underneath the Christmas tree. Deck the hallways with joy and cheer. Let's make memories every year. Gifts and laughter, hearts are wide. Sleigh bells ring, it's time to glide. Gather round the fire in rows, stories shared in the afterglow. Hot cocoa fills the air with spice, winter magic.
To jest śmieszne, bo to jest moja pierwsza Wielkanoc, no i to jest na siedemdziesiąt cztery, więc jakby do Wielkanocy nie wytrzymamy. <laughs> Raz ich ubrałam, no ale zostawię, bo wiecie, czasami jak się pobrudzi, czy właśnie do obiadku, niech będzie. W ogóle nadal nie wystawiłam wszystkich rzeczy, y, które mam na Vinted, a co dopiero y, tutaj widzę, robi się kolejna górka.
Hot cocoa warming frosty hands, carols ringing through the lands. Presents wrapped with love and plans. Christmas dreams like shifting
Nasza nowa, piękna. Też zabiorę Mickey Mouse. Dobrze, już. Tego nie założyła. Już raczej. Ta jeszcze może. Czy też, też już nie. Jakby ja nie mam gdzie takich rzeczy nosić. Yy, no nie wiem, mnie ten tiul jakoś... Chyba raz, chyba raz to ubrałam. To są takie same sztruksowe różowe, to spoko jeszcze. Idziemy? Ty się tu lepiej... Nie! Pamiętaj gdzieś. B, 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 b. Dobra, to
through the lands. Presents wrapped with love and plans. Christmas dreams like shifting sands.
Santa's sleigh is on its way, bringing joy to all who pray. Underneath the tree we lay, hopes and wishes bright as day. Candles glowing in each room, mistletoe sets hearts abloom. Frosty nights that chase the gloom, December's charm, a soft perfume. Reindeer soaring through the night, guided by the stars so bright. Families holding loved ones tight. In this season we unite. Santa's sleigh is on its way, bringing joy to all who pray. Underneath the tree we lay, hopes and wishes bright as day. Candles glowing in each room, mistletoe sets hearts abloom. Frosty nights that chase the gloom, December's charm, a soft perfume. Reindeer soaring through the night, guided by the stars so bright. Families holding loved ones tight. In this season we unite.
Skończyłam, wiecie, te krótsze rzeczy to jedynie jak pojedziemy jeszcze na wakacje. Albo gdzieś pod spód te krótkie body. Niektórych rzeczy ona w ogóle nie założyła, ale to tak jest, no. U mnie w rodzinie są dwie starsze y, dziewczynki i po nich y, czytam y, jeszcze od koleżanki moja kuzynka dostaje, od właścicielki tamtego mieszkania bardzo dużo dostaliśmy, więc plus jakby każdy coś jeszcze kupuje. No tego jest multum, więc niektórych rzeczy w ogóle nie założyła, no ale spoko. Jakby podlinkuję wam Vinted, ale nawet nie wiem, czy pod tym vlogmasem, bo no szczerze mówiąc, to teraz jest dużo świątecznego <laughs> świątecznego zamieszania. Ja nie wiem, czy po prostu teraz wystawię te ciuchy. Ale postaram się do tego usiąść. Może po świętach.
Tu są rzeczy do... W ogóle zobaczcie moje skarpety. <laughs> Święta pełną parą, dam to na miniaturkę. Yy, tu są rzeczy, które muszą być w szafeczce. Tu są rzeczy, które idą out. No i jeszcze mam tam w szafie większe, to sobie potem pogrupuję, ale chyba zbieram się już na spacer. Słuchajcie, jest tak piękna pogoda, że po prostu nie wiem tylko, czy głód mi pozwoli na spacer długi, ale zaopatrzyłam się mądrze. Wzięłam sobie trzy musy, jeden już zjedzony, orzechy, bo ja jadłam śniadanie z Piotrkiem o szóstej i już nic nie jadłam. Więc tak, to sobie spacerujemy. Ale postaram się długo wytrzymać, picie też mam. Także zobaczymy. No i zobaczymy czy też przede wszystkim, czy mała sobie pośpi. Ale jest pięknie. Naturalna witamina D, cudownie. Serio kocham te spodnie. One są takie, jakbyście mieli dresy, mega wygodne. Kieszeń nie mają, tylko tyle, ale no niepotrzebne mi kieszenie w sumie. I wszystko do nich wygląda dobrze.
Snow falls blanket quiet streets, frozen breaths and smoky heaps. Scarves wrapped round like love's embrace, winter's chill soothes every place. Ice skates carving on the lake, laughter echoes, hearts awake. Fireplace warmth and stories old, dreams of winter softly told. Winter dreams and starry nights shimmer in the pale moonlight. Fire check found in frosty air, winter vibes are everywhere. Hot cocoa by the fireside, whispers shared we can't confide. Frosty windows painting scenes of snow angels and evergreen.
B, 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 b.
Czy wy to widzicie? My musimy obniżyć łóżeczko, nie? To jest po prostu... Ja pierdzielę, co za egzemplarz. Przez to, że tyle rzeczy jest w brudach, to w sumie e, musiałam sobie tak rozłożyć, e, żeby w ogóle... No jakby mało bardzo ubranek tu jest. I tutaj sobie zrobiłam długie rękawki, tu długie body, tu jest jedno takie, e, taki... No co się zakłada na jakąś długą bluzkę. Tu sobie rozłożyłam sukienka z długim, tu są z krótkim i tu jest taka też na, na coś. A tam jest jeszcze taki wzór. No jeszcze tutaj mam na kanapie rzeczy świąteczne, to zaraz wam pokażę. Tak samo mało jest, no też wyrzuciłam bardzo dużo, więc tu jest Luka. Tu są takie geterki, spodenki cieńsze, tu są dresy, też truksowe i jedna spódniczka. Więc mam mega luz, więc może sobie to jakoś jeszcze inaczej ułożę, albo po prostu poczekam, aż mi wszystko wyschnie. A tutaj jest y, agentka, która nie może tu usiedzieć, więc y, rozłożyłam jej to, żeby się bawiła, ale jej się nie podobało, więc dałam ją do fotelika. Tu są te body z krótkim i te jeansowe zestawy, spodenki, zestawy z krótkimi spodenkami i bluzeczką, jakbyśmy jeszcze to zdążyli założyć, ale zobaczymy. No i tutaj tu jest akurat czerwony napis i tu też jest na siedemdziesiąt cztery, więc weźmiemy to na pewno na święta jako podkoszulek. Eee, tutaj jest też taka jeansowa sukienka, tu też ją weźmiemy. Może się nada. Tu jest ta żółta bluzka, ja nie wiem w końcu, czy ją odłożyć. Zobaczymy. Eee, I tu biorę te świąteczne rzeczy, a to nie zważajcie, tam z tyłu są moje, bo też chcę segregować swoje, więc za chwilę zabieram się za moją walizę. Tylko schowam to do torby. Mam tu torbę małej i muszę wam powiedzieć, że tak. Wzięłam sobie już e, trzy pary rajstopek, takich najbardziej nudziakowo-biało-szarych, e, misiaczkowe białe getry, e, misiaczkowy dresik. Chyba tak się nie uda. Musimy tu bąbla przenieść do nas. O jacie gacie, nie sądziłam, że tak szybko będzie ten czas. Aż chyba poruszyłam tym. E, białe dresy właśnie, takie kremowe nude. E, śpiochy też takie i takie. E, I takie też neutralne. Jedna ta podkoszulka. I jedno takie świąteczne na razie sobie spakowałam. E, więc tak, sobie to ładnie teraz może ułożę, mm, żeby mi się to pomieściło.
Nie. Tu masz chusteczki, proszę. Albo sobie nie ułożę. Nie z wami. Pokażę wam efekt końcowy.
Mm. Snowflakes falling gently down, lights are sparkling all around. In this town where joy is found, happiness in every sound. Stockings hanging by the fire, warmth and love we all aspire. Everyone's heart's feeling higher, songs of cheer sung by the choir. Underneath the mistletoe, kisses shed, it'll make you glow. Wrapped in love from head to toe, holiday magic starts to show. Bells are ringing through the night, homes lit up with glowing light. Peace on earth, a shining sight.
Za dużo zawsze wpycham niuni rzeczy, potem się denerwuję i nie mogę nic znaleźć. E, więc jeszcze zobaczymy, czy te sukieneczki, czy coś to po prostu e, ze swoją walizką nie zapakuję, bo ta torba ma być taka, wiecie, jak się wychodzi na stację, jak się szybko dziecko chce przebrać, tam powinny być najpotrzebniejsze rzeczy. Oczywiście e, ciuszki na przebranie, jak jest e, sytuacja awaryjna, ale nie, żeby tam było milion outfitów, bo wtedy nie można się totalnie połapać. A jeszcze przecież pieluszka na drogę, jeszcze jakaś zabawka, więc tu powinny być rzeczy na cito, a ja zawsze wpierdzielam tutaj wszystko, więc muszę się tego trochę oduczyć. Parę outfitów, pajacyk jak coś, oczywiście pampersy, chusteczki, wszystko co trzeba, zabawka na drogę, butelka czy cokolwiek powinny być w tej torbie, smoczek zapasowy, a reszta powinna być wraz z, z moją walizką, ale nie wiem, czy się spakujemy, zobaczymy. Za chwilę się zabieram z moją walizkę. Dobry wieczór, kochani. Możecie zobaczyć, yy, że się odbijam. Jak mi kiedyś ktoś powie, że coś jest niemożliwe, wszystko się da. Słuchajcie, żeby moje plecy nie umarły, to przyniosłam sobie poduszkę do kibla i montuję. Proszę bardzo. To jest moje stanowisko pracy. I myślałam, że jak to nagram, to będzie gorzej wyglądać, a wygląda nawet dobrze, bo nie widzicie reszty. A never mind. Chciałam się pożegnać, bo montuję i ostatnie co skończyłam, to że zabieram się za moją walizkę. No totalnie nie. Reszta dnia nie dała mi zabrać się za walizkę, po prostu jest dwudziesta trzecia dwa i ja tylko dokładam muzykę, dokładam ten klip, który teraz nagrywam i buziaczki, arrivederci, idę w kimę. Byłam przekonana, że jak się tak wyspałam, to wiecie, no nie, nie wiem już co gadam. Mm, to po prostu, że długo wytrzymam. Może i tak, może i do północy bym sobie mogła oglądać.
Ale mała um, miała bezsenność trochę, więc niedawno zasnęła. A ja zaczęłam sobie po prostu montować szybciej. Byliśmy też w Rossmannie, ale to Wam już jutro opowiem szczerze, bo nie mam już siły. Nie chcę budzić ani Piotrka, nie ma tu kontaktu, ale jestem głupia, przecież tu jest kontakt. A ja się podłączyłam tu w przedpokoju i drzwi mam otwarte. Dobra, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Buziaczek, do jutra, jutro zajmiemy się moją walizką. Pa!